Hello, dzień dobry wszystkim, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Krainy Króla. Siemaneczko, M C Julian z tej strony, ludziska. Słuchajcie, na ostatni mój koncert nikt nie przyszedł oprócz śmierdzących świń, świń, smiń, świń, smiń, świń. Dobra, jaja sobie robię. I zombiaków, tak więc to było troszeczkę słabe. Dlatego dzisiaj uzbroiłem się w hełm biały, oznaczający tolerancję. Podoba mi się. W sumie. Ta pani, co wygrała Eurowizję. Dobrze, przejdźmy do rzeczy. Ehm, przygotowałem sobie kilka zaproszeń dla osób mieszkających na Rollercoaster World i postanowiłem poroznosić im do domku i zaprosić ich osobiście na prześwietny, jakże wspaniały mój koncert, który odbędzie się już w kolejnym odcinku. <laughs> Już w kolejnym odcinku będzie koncert. Scena stoi, jak możecie zobaczyć. Mam nadzieję, że będzie tak dużo tym razem ludzi, że aż zabraknie krzesełek. I będę musiał tam wpuścić, wiecie, w pierwsze rzędy, no nie? No tak więc M C Julian już szykuje kolejną piosenkę. Jeśli czekacie, yy, to zostawcie łapeczkę w górę i zapraszam jeszcze was na stronę Rollercoaster World, ale świetnie teraz skacze normalnie. Yy, tam są wszystkie filmiki z tego serwera, tak więc zapraszam i również na mojego Facebooka, tak więc dobra. Ja lecę, słuchajcie, roznosić zaproszenia, poukładam sobie je tutaj, tak. Pojedynczo będziemy roznosić, tak więc lecimy. Patrzcie, ludziska, jak ta scena pięknie wygląda stąd. No. Normalnie szkoda, że tylko nikt nie przychodzi na te koncerty, ale okej. Może Sidek przyjdzie. Sid! Sid!
Julian?
Nie! To nie ja, no to pewnie, że ja.
Od Kajka dla Sida. <laughs> To nie ty? Ty zobacz, co ja mam.
Co?
No jak ja ci otwieram drzwi, to je otwieraj, nie zamykaj. Patrz, zobacz, co ja mam.
Od Kika dla Sida.
Od Kajka dla Sida. Czaisz?
Jakie fajne itemy!
Ja!
Ja cię nie wierzę.
Jakie masakryczne, zobacz, ej, bo Kajko się wprowadził i niespodziankę wszystkim zrobił, a ty dostałeś też takie coś? Patrz!
Ja nie wiem, to... Po...
Kurde, przydałby się mnie.
Czekaj, to ja lecę do... A... Aha. Nie, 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 poczekaj, ustaw się ładnie. <clears throat>
No, jestem. Co tam u ciebie?
I w imieniu własnym i moich rodziców chciałbym cię zaprosić serdecznie na koncert, rap koncert M C Juliana, czyli mnie,
No? Ja! Super!
który odbędzie się jutro, tak więc zapraszam, wszyscy będą, łapaj tutaj zaproszonko.
Wpadnę! Już zaproszony. Słuchaj, Julian, bo wiesz co, muszę z tobą w ogóle serdecznie zapraszam na... Super! Julian, słuchaj, bo wiesz co, yy, Ja troszkę się o ciebie martwię, bo ty nie możesz się spotykać z tymi cukierkami, robić tych cukierków za dużo, rozumiesz?
Czemu?
Bo to niebezpieczne jest. Wiesz, ziomek, ja cię lubię, nie? I nie chciałbym, żeby ci się krzywda stała, wiesz o czym mówię?
Ja wiem, no ale słuchaj, tak...
To, że się dealer wprowadził, to nie znaczy, że musisz go tak często odwiedzać, rozumiesz, nie?
Ale zacząłem być raperem!
No, <laughs> no tak!
A, a rapery, wiesz, ćpają cukierkowe rzeczy, nie?
No, <laughs> ale słuchaj, jak chcesz być dobrym raperem, który osiągnie duży sukces, to nie możesz tego robić.
Poważnie?
No, możesz, wiesz, yy, udawać, że to robisz, tak jak fifty Cent, nie?
O, no to...
Że był dealerem, ale nigdy nie ćpał, kumasz?
Kumam, no to dobra, to tak może być. Bo skoro to jest złe, to wiesz, to nie ma sensu.
No, także nie, no. Ta, bo gadałem z Kajkiem, ty bo tak byłeś zrobiony w człowieku, że nie, da, nie do poznania, nie?
<laughs> O nie, wszystko się wydało.
No.
<laughs>
Kto jeszcze będzie na koncercie?
No cały serwer dla Caster World.
O stary, to mega, to musisz jeszcze do drugiej wioski polecieć do nich wszystkich.
Wszyscy.
Bo wiesz, że jest druga wioska.
Jaka druga wioska?
Druga wioska jest!
Poważnie?
No, daleko, daleko stąd i mieszka druga wioska, człowieku. Tam jest y, co najmniej pięć osób, jeszcze żony mają. To jakbyś ich zaprosił, to by był duży koncert.
<gasps> O kurde, nie, no to muszę, w takim razie hajs z biletów będzie większy, dobra, to...
Hajs biletów. Ile kosztują bilety?
No tak jak pisałem, trzydzieści mleczy i ulgi dla niepełnosprawnych są.
Aha, co prawda tutaj nie jest napisane, no ale to zapłacę. trzydzieści mlecz to dla mnie <laughs> pro, nie problem. Dobra, to...
Ale to przy wejściu tam, tam jest taki murzyn, jemu płaci się.
<laughs> Dobra, słuchaj, to... No to trzymaj się, tu Maniek mój jest. To dobra, to wpadnę, wpadnę na pewno.
No to widzimy się na koncercie.
Będę na sto procent. Widzimy się, elo, ale mega.
Siemanko. <laughs>
<laughs> Super.
Halo, Smav! Gdzie jesteś?
Cześć, Julek.
<gasps> Jesteś, o świetnie, świetnie, słuchaj. Mam dla ciebie prezent. To znaczy prezent, można powiedzieć takie zaproszenie, słuchaj.
Chcesz? A, okej, no, no, dajesz.
<clears throat> Co, co? No to daj najpierw. Mówić, że chcę.
A co, ja mam, ty, ty dajesz przecież zaproszenie.
Powiedziałeś chcesz. Ale coś mi chciałeś dać, to dawaj, nie?
Nie.
To przesłyszałem się, dobra.
Nie, to ty masz dawać. Dawaj, dawaj, dobra, nieważne, no mów, mów, co tam masz.
<clears throat> W imieniu moim i rodziców zapraszam ciebie na mój koncert rap. Koncert, który odbędzie się jutro. I masz tu zaproszenie. Możesz wziąć osobę towarzyszącą.
Pokaż.
Tam jest dużo bardzo napisane, tak więc wiesz.
Mhm.
I...
Właśnie widzę. <laughs>
Ty, a skąd ty masz taką zbroję fajną?
Eee, patrz tutaj. Od Kajka dostałem, tu mi włożył do skrzyneczki.
No, co ten Kajko wszystkim rozdaje, a u mnie nie było.
Sobie przychodzę. Poszedłem, poszedłem sobie pozbierać drewno. Później przychodzę i, i patrzę, stoi skrzynka. Się, no, przestraszyłem się na początku, nie? Bo what the fuck, co skrzynka robi?
No.
Nie stawiałem jej tutaj. Patrzę, tabliczka od Kajka dla Sławy. Już myślałem, że to jakiś troll, nie?
Aha.
Otwieram, o tam taka zbroja i taki miecz jeszcze, zobacz.
O kurde ty, bo dwa H P mam.
Widzisz?
<laughs> To świetny ty.
No, stary.
No to słuchaj, jesteśmy umówieni, tak?
Dobre, nie?
Mhm.
Wpadasz jutro, wpadnij, pamiętaj, trzydzieści mleczy wejść.
Okej, okej, okej.
Chyba że jesteś niepełnosprawny, to masz za darmo wejście, tak więc...
<laughs> Okej.
Jak coś to...
Da się zrobić. <laughs>
<laughs> Dobra, trzymaj się, pa, pa.
No, trzymaj się, cześć.
Co to, Maniek? O mój Boże. Dealer! Halo!
A?
Halo!
Co? O, hej, hej, Julian, hej, co, co, co tam, co jest?
No hej, co, co ty takie oczy masz dziwne?
A, no, no mam, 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 chcesz?
Oczy? No to daj.
No, takie oczy też chcesz, tak?
<laughs> No daj, spróbuję.
No trzymaj, spróbuj, spróbuj, masz.
O mój Boże, co to?
No co, co cię tu sprowadza, co jest?
To zanim to wezmę, posłuchaj. <clears throat> O, tam jest Smav! Cześć, Smav! Halo!
Nie, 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 to, to chyba halucynacja.
Aha, on już nie ogarnia, tak? No to dobra.
To nie. Nie, nie.
Tak więc w imieniu moich i moich rodziców chciałbym cię serdecznie zaprosić na uroczysty koncert, który odbędzie się jutro.
O tak, o tak, koncert. Ty, ty, ty będziesz, ty będziesz, ty będziesz rapować, tak?
Jasne, jasne, że nie.
O, to ja chętnie, ja chętnie. Co, to jest zaproszenie?
To łapaj. Tak, bardzo dużo.
Okej.
Dealer, masz może jeszcze tych kurde tabletek?
A kto to? Kto to jest?
A, to, to, to jest mój taki, wiesz, królik doświadczalny. M W
Cześć.
Jakie ma oczy?
K.
Jezu, boję się, dobra. Tak więc, słuchaj, dealer, przyjdź. Przyjdź i weź te oczy ze sobą, dobra? Na koncert.
Okej, będą oczy, będą oczy, Kajko.
O Boże, dobra, to co? Ha.
Cześć. Cześć.
Idziemy teraz, ludzie, do Händela. Eee, halo? Halo, jest to ktoś? Halo, halo. No nie. Halo? Pani Zono Händela? Nie ma nikogo, jak? To jest możliwe, świnia, nie? Ja nie mogę patrzeć na te świnie głupie. Ja. Dobra, nieważne. Nie ma Händela. W takim razie. Od Kajka dla Händela. Czemu wszyscy dostają prezenty? Każdego, kogo spotkałem, dostał prezenty. Do tej pory. Dziwne. Sorry, Kajka. Händel. Proszę, padnij na koncerty. W skrzyni zapra. Ma to jakieś itemy, ale ja tu wkładam to. I proszę państwa, wszystko załatwione, tak więc pora udać się do kolejnego, do kolejnego mieszkańca tej wioski. Tak więc ja lecę.
Szybko, gdzie oni są? O, jest! Kibi, halo! Gdzie jest?
No, cześć. Żyję.
Zrób wiec wioski, please! Zrób wiec wioski.
O, spoko, już.
No, o co chodzi, Gibi? Siema.
O!
No, tu potrzebna nam konsultacja jakaś.
O, pie- <laughs> jaki piękny wiec wioski.
O, e ekstra.
<laughs>
Ekstra.
Tak więc siadać, siadać na te krzesełka, skoro już wszyscy jesteście.
Dobra.
Tylko jeden siedzi, no dobra, niech będzie. Słuchajcie, patrzcie się tu uważnie na mnie. W imieniu moich, moi, moim, kurde, pfe, moim i moich rodziców zapraszam was na koncert rapowy, który odbędzie się jutro. Bilety oczywiście musicie zakupić, tak więc nie ma uprość, trzydzieści mlecy, proszę ja was. Tutaj wspólne zaproszenie dla całej wioski.
Wow.
Aż trzydzieści?
Numer dwa. No.
Ja cię już dzisiaj widziałem.
O, o, dobra, dobra.
Ty, ja ciebie też gdzieś widziałem, ale nieważne.
O.
Słuchajcie, jeszcze jedno. Są zniżki dla niepełnosprawnych. Jak macie zielone papiery, to zapraszam za free. Tak więc trzymajcie się.
O, źle, dobra, no to ekstra, to
To nice, to jest super, świetnie.
Ej,
super,
Zielo.
dobra, to macie nóż?
wchodzimy za friko, panowie.
We, weźcie mi rękę, odetnijcie.
No.
Nie, a dobra, ja lecę. Bądźcie wszyscy, papa. Pa.
Pa, pa!
Cześć.
<laughs>
Cześć.
Kajka, halo.
Tutaj jestem, cześć!
Tam jest to. A, aha, tutaj, o, po, przepraszam bogowie na bogów, sorki.
Tu, tu! Julek!
Siemka, słuchaj, mam dzisiaj bardzo ważną wiadomość, ponieważ, <clears throat> słuchaj mnie uważnie.
Słuchaj, cześć. No. Słucham.
W imieniu moim i moich rodziców chciałbym cię serdecznie zaprosić na koncert tam, na, wiesz, mój koncert rapowy, który odbędzie się jutro.
Bardzo chętnie przyjdę, ale ja, ja jestem troszeczkę na ciebie obrażony.
Za co?
No, Julek, nie pamiętasz, co wczoraj robiłeś?
Kajko. A, a nie?
No, byłeś u pingwina, u mojego dobrego kolegi, który miał mi załatwić parę rzeczy i o mały włos po prostu tego wszystkiego nie straciłem.
A, już wiem, coś, cukierki, coś mi się świta, cukierki, co?
No tak, cukierki, cholera jasna.
Dobra, kojarzę.
Nie możesz tego więcej robić, Julek, naprawdę.
Ojej, aż mi się w głowie zakręciło, naprawdę. Ej, lol. <laughs> Dobra, nieważne, słuchaj. Przepraszam cię za, za tego pingwinka twojego. Sam go muszę przeprosić, ale teraz słuchaj.
No, przydałoby się.
Przyjmujesz zaproszenie? O, Maniek, ucieka.
Tak, no, no, no na pewno, na pewno przyjdę. Widziałem ostatnio jak, jak tam... No, szkoda, że nie wiedziałem o tym koncercie, na pewno bym wpadł, bo był świetny. A, a tak w ogóle to widziałeś prezent?
Jaki prezent?
No mój prezent, no dałem, dałem przy...
A, wszyscy o nim mi mówią właśnie.
Tak, no bo każdy dostał prezent i myślałem, że już go, już go dostałeś, cholerce, troszeczkę spaliłem w takim razie.
Ale jak pójdę do domku, to on tam będzie, tak? Proszę powiedz, że tak.
No tak.
Jest, dobra, to dzięki.
Tak, <laughs> na pewno.
Trzymaj się, ja lecę. Przyjdź na koncert, pa pa.
Okej, trzymaj się. Będę, będę, trzymaj się.
Prezent, gdzie jest prezent? Ej, gdzie? Kajko. Gdzie to? Mat... A! To tutaj! O!
Prześwietne itemy, jak ja będę fajnie. Dwie klaty? Mogą być sobie. O, jaki koksiur, patrzcie na mnie, M C Julian. <laughs> Super, tak więc wielkie dzięki za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Wszyscy goście zaproszeni z wioski pierwszej i z wioski drugiej. Tak więc to by było na tyle. I widzimy się w kolejnym odcinku z piosenką kolejną. Tak więc trzymajcie się, zostawcie łapkę w górę, dajcie lajka na fejsie. Pa, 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 cześć!